Tutaj mamy, proszę bardzo.
To jest zawsze bałagan. To jest zawsze bałagan.
No dawaj, dawaj, nie wierzę ci.
O.
O, rzeczywiście jest bałagan.
<laughs> No to są zawsze buty.
Czym ty masz jakiś fetysz?
Jakaś kurtka.
Fetysz z butami?
Nie, no to są buty do treningu na piłkę, buty do biegania, buty do siłowni, jakieś inne buty, gdyby trzeba było gdzieś wyjść w teren, to są jakieś...
Mhm, ale jeszcze tak, nie powiedziałeś o tych czarnych, o tych czarnych i o tych srebrnych.
Nie, no to są buty do hali, do piłki halowej. Nie, no mam tutaj parę par, bo jeszcze, o, proszę, deski do piłki, jakby ktoś chciał.
Te... A srebrne?
No nie wiem, kosmetyczka, torba, tutaj mam komputer, HMB, trzeba jeść po treningu, żeby siła była.
Dużo tego łykasz?
Nie, no co ty, widzisz, że jest w ogóle nieotwarte. Moi koledzy są właścicielami tej firmy Olimp z Dębicy, wychowaliśmy się razem.
Mhm.
Kiedyś tam ćwiczyliśmy za mało lata, w tej chwili to dostałem od nich parę takich opakowań, ale nie jem, bo to buduje mięśnie, ja nie mogę, bo pracuję na co dzień w garniturze, także jakby to wyglądało. No, komputer, wiadomo, dresik Polska, proszę, nasza reprezentacja dziennikarzy polskich. Numer 7 to mój sponsor, tak jest, Polska.
Szczęśliwa siódemka.
Jedziemy w najbliższym czasie do Tajlandii, do Kambodży zagrać mecz międzynarodowy. Szaliczek, bo jak się jedzie na mecz reprezentacji, to trzeba elegancko kibicować. Polska biało-czerwoni. Co my tu jeszcze mamy? No nie, tu nie będę pokazywał, bo jakaś ta jest spodenki, powiedzmy.
<laughs> Że intymne sprawy tutaj, także...
<laughs> Tak, kosmetyczka. Kosmetyczka i w zasadzie wszystko.
Jezu, ile ty rzeczy tutaj wozisz, to jest po prostu...
Nie, a to jeszcze z przeprowadzki, bo już po prostu zmieniłem, ostatnio zmieniliśmy mieszkanie, także jeszcze zostało trochę płyt, jakieś